Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek, jak zwykle, promocja dla nowych graczy Forbet. Mamy grę bez podatku przez pierwsze dwa tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do dwóch tysięcy w formie bonusu i przy drugiej wpłacie macie do dwustu złotych jako maxi zysk. Fajna promocja maxi zysk, ostatnio była właśnie weekend. Jest to promocja Forbet, przy której jeżeli właśnie tutaj wpłacicie te dwieście złotych, dla nowych graczy jest to przy drugiej wpłacie i po prostu postawicie kupon i ten kupon okaże się wygranym, a ci po prostu podwajaną wygraną. Bardzo fajna promocja, nigdzie takiej nie ma, tylko Forbet i polecam to wykorzystywać, jeżeli jest, a właśnie dla nowych graczy też jest. Oczywiście zapraszam na sobotę i niedzielę, wtedy zawsze konkurs od Forbet o pięćdziesiąt złotych, tak jak było przedwczoraj i wczoraj. Kto nie ma konta Forbet, może się zarejestrować, link będzie w komentarzu pod filmem. A teraz przejdźmy do podsumowań. No, wczorajsza taśma wyszła bardzo słabo, ale w piątek no też troszkę trafiliśmy, trafiliśmy piłkę nożną i wychodzimy z nią na prawie na prostą. Tenis, no jak zwykle troszkę na minusie, no a ten inne sporty to już w ogóle szkoda gadać. Ale jak piłka wyszła z minus trzy tysiące na prawie plus, także inne sporty myślę, że jeszcze mogą wyjść na plus. Co wybrałem na dziś? Znowu tenis, piłka nożna, no i mieszanina sportów. Na początek yy, tenis. No, no i gramy no znowu tego Berrettiniego, chociaż raz mnie zawiódł, ale mam nadzieję, że tym razem mnie, mnie nie zawiedzie i wygra z Aleksejem Pop-, Popyrinem. Następnie gramy Holger Virtus Rune, no, mało znany zawodnik, i Borna Gojo sobie poradzi z Hansem Rechbergiem. Mam nadzieję, że te trzy typy wejdą, tylko znam tego, z tych zawodników Matteo Berrettiniego jest dobrym zawodnikiem, mam nadzieję, że nie da ciała znowu, tylko tym razem wygra. Następnie idziemy w piłkę nożną, idziemy w Auxerre z Bastią i myślę, że Auxerre tego nie przegra. No ostatnio dostali lanie, ale nie sądzę, żeby drugi raz i to tym razem u siebie yy, przegrali z Bastią, która jest raczej średnią zespołem, a nawet słabszym niż Auxerre. Następnie gramy remis lub Sporting Braga, który podejmuje Vicente na wyjeździe. Myślę, że Sporting jest mega dobry. Braga dla mnie czwarta siła w Portugalii, a Gil Vicente taki średniak ligowy. Myślę, że nie da rady Gil, będzie raczej grało na remis. Tak właśnie ma Gil yy, w, w swoim mniemaniu, że z lepszymi zespołami gra na remis, a ze słabszymi gra o zwycięstwo. I ostatnie spotkanie Besiktas Galatasaray, czyli tak jakby derby w Turcji. Mega mecz taki krewki, obie drużyny na topie zawsze w, w Turcji, ale myślę, że tutaj Galata y, po prostu strzeli gola. Myślę, że to będzie wymiana ciosów na bramki i Galata po prostu to weźmie, chociaż strzeli gola. I następny kupon mamy tutaj futsal Dawida Browna Gilberta, jednego z lepszych zawodników, który zagra z, z Davidem Grace'em. Myślę, że sobie poradzi. Potem idziemy do Kazachstanu, hokej. I tu Bejbarys Atyrau, myślę, że sobie poradzi z Gorniakiem Rudnyj. I ostatnie spotkanie, tutaj koszykówkę.
szwedzką i tu stawiamy na Norrköpinga Dolphinsa. I to wszystko na dzisiaj. Zawsze zapraszam na soboty i niedzielę do wygrania pięćdziesiąt złotych od Forbet. Niedługo może być nowy, dodatkowy partner kanału, więcej bonusów, no ale to zobaczymy, czy to się uda. Także to wszystko na dziś. Życzę Wam powodzenia i zieloności. Jeszcze proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału. To pomaga rozwijać się kanałowi. Będzie więcej konkursów, bonusów. Powodzenia i elo.